Siemaneczko, moje popoliki, tutaj świat Abi! A to jest pierwszy odcinek Abbey World, czyli mojego programu, który będzie się pojawiał co tydzień. O? Będzie tutaj fajne kategorie, parę w sumie. Na przykład cudeńko tygodnia albo zwierzątko. A teraz przechodzimy do pierwszej kategorii.
Ła!
Zwierzątkiem tygodnia będzie... Oto ten piękny lwik, którego wkleję z neta. Bardzo lubię takie lwiki, bo one mają cholipkę. Dobra akcja.
Miau, Abi, ja mówię akcja.
Dobra, cicho już bądź. Rzeczą lub cudeńkiem tygodnia będzie... Oto ten imbryczek. Ma stonowaną barwę żelka Haribo.
Podejdź tutaj, a nie.
Torcia, no dalej.
Po co ja się na to zgodziłam? Zwalniam się.
Ej, no Torciak, ja będę nagrywać.
No ja ci tego na pewno nie zmontuję.
Mamy nowego montażystę. Jak się tym kręci? Jedzenkiem tygodnia będzie... Szpaghetti! I szpaghetti jest lepsze od tam jakichś pierogów ruskich czy rosołu. Najbardziej lubię klopsiki ze spaghetti. Mniam! Abi, obiad! Cholipka, musimy już iść na obiad. Właśnie dzisiaj mam spaghetti. Na skarcie społeczności wam dam recenzję, jak tam moja mamusia zrobiła z szpaghetti. To był pierwszy odcinek Abbey World! Bajo. Weno mi podnieść ten imbryk. Powracam po obiedzie. Przypomniało mi się przy obiedzie, że miałam jeszcze mieć 3 kategorie, więc je robię. Utwór tygodnia to... Happy? Tego artysty, którego nie umiem wymówić. Jakiś Williams. Macie tu 2 sekundy teledysku.
Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness Is the truth.
Kolejna kategoria to paznokcie tygodnia! Są takie różowe, fajne. Pomalowała mi je moja ex montażystka. Kategoria hate to kategoria, w której będę mówiła rzeczy, które mi się nie podobają. W tym tygodniu to klamka od drzwi! Wychodząc z pewnej sieci sklepów, klamka mnie ukuła i se przycięłam palca. Na szczęście mi się zagoiło. Jakby mi się nie zagoiło, to bym ten sklep poddała do prokuratury. Ostatnia kategoria to Q&A, czyli pytania od widzów. Możecie w komentarzach podawać nazwy, jak będę na was mówiła. Niestety żadnych pytań nie ma, bo to pierwszy odcinek. Więc pominiemy tą kategorię i przejdziemy do końca. No to papa, moje ziemniaczki.